Są tematy, które polaryzują wszystkich. Są tematy, które wrzucone w sam środek rozmowy potrafią wywalić ją na bardzo dziwne tory. Takie tematy to na przykład aborcja. Takie tematy to na przykład eutanazja albo powiedzenie w środku rozmowy przy rodzinnym stanie, ale nam nakradli w tej Polsce. I od razu wiadomo, że będzie się działa burza. Jednym z takich tematów jest także Disco Polo. Bo muzyka Disco Polo cieszy się popularnością i to jest fakt. I cieszy się także trochę złą sławą, to także jest fakt. Ponieważ sama muzyka, jak i fani przez bardzo długi czas byli zepchnięci na margines przez medialny establishment. Było mówione, że jest to muzyka obciachowa, że same trendy związane z Disco Polo to jest trochę żenujące i nie było miejsca na Disco polo. Na szczęście jakiś czas temu pojawił się parasol ochronny, wyciągnięto do nich pomocną dłoń i powiedział Ano, tak, kochamy Was i Waszą muzykę takimi, jakimi jesteście. Czy zwieńczeniem tej miłości jest film o bezapelacyjnie chyba największej gwieździe muzyki Disco Polo, jaka pojawiła się na polskiej ziemi? Wydaje mi się, że nie. A nawet wręcz przeciwnie, wydaje mi się, że gdyby. Znaleźć sposób, żeby wymierzyć taki soczysty, siemiężny policzek w stronę wszystkich tych, którzy muzyką Disco Polo się ekscytują, to właśnie czymś takim byłby film Zenek. Najnowsza produkcja telewizji polskiej, która od piątku na ekranach polskich kin gości. O niej właśnie porozmawiamy sobie dzisiaj w audycji Coś obejrzanego. I ja nazywam się Józef Poznar. Zaczynamy. La fotografia, c'est la vérité Et le 24 fois la vérité par seconde. Będę mówił po polsku, bo chcę powiedzieć to co myślę, a myślę zawsze po polsku. It's very hard, very hard to make a movie period. To make a good movie is really a question of luck. I would say. Coś obejrzanego. Zanim skupimy się na jakości faktycznej filmu Zenek, wypadałoby parę słów wprowadzenia, bo w zeszłym tygodniu mieliśmy dwa bardzo ważne wydarzenia dla China. Jednym z nich no były tam jakieś statuetki, jakieś tam akademii w jakimś tam śmiesznym kraju za oceanem, ale okazało się, że Amerykanie nie są najlepsi. Zwyciężył Parasite, Korea Południowa opanowała praktycznie całe, wszystkie nagłówki, jakie mieliśmy w mediach. To to tam swoją drogą. Ale o wiele ważniejsza była premiera polskiego filmu 365 dni w reżyserii Blanki Lipińskiej. O nie, przepraszam, to jednak nie jest jej film, bo jest napisana Barbara Białową, ale no. Jeżeli chcecie zrozumieć ten wewnętrzny żart, no to odsyłam was na podcast, gdzie trochę więcej o tym filmie opowiadam. To, co się wydarzyło po tym filmie, no to to ja się nawet nie spodziewałem, że będzie taka skala, ponieważ był to bardzo szeroko dyskutowany film, praktycznie we wszystkich mediach. Wszyscy znowu, tak jak w kontekście Disco Polo, wszyscy zaczęli posiadać swoje opinie na temat 365 dni i co ciekawe, co dla mnie okazało się naprawdę ujmujące i kradnące serce, że byli też zwolennicy, tacy, którzy bronili Wizji Blanki Lipińskiej. I o tyle, o ile wskoczenie na wagon nienawiści względem tego filmu było proste: no bo to jest film, który normalizuje gwałt i w ogóle przekazuje tak straszne, horrendalne treści, że no to naprawdę nie trzeba wiele, żeby wyrazić negatywną opinię na temat tego filmu. Natomiast z zenkiem. Jest trochę inaczej, i bardzo się cieszę z tego challenge'u, który sam sobie przed sobą postawiłem, żeby obejrzeć te sześć filmów polskich, które swoją jakością trochę odstają. Bardzo się cieszę, że to się zaczęło od 365 dni, bo ten film naprawdę umiejscawia polskie kino. Nie wiem, w jakiejś perspektywie, tak bym to najprościej i najszybciej ujął. I dobrze, że drugą propozycją jest film Zenek, ponieważ gdyby to byli swingersi, no to byśmy się po prostu pogłębiali w tej studni bez dna, która po prostu zaniża wszelkie standardy. Natomiast Zenek tak złym filmem nie jest. To trzeba powiedzieć na starcie: oczywiście, w dalszym ciągu jest to film niedobry, w warstwie formalnej, posiadający wiele braków. Film, który jest niespójny, brzydko złożony i tak naprawdę o niczym, ale w perspektywie i w jakimś takim umiejscowieniu obok 365 dni no to nie jest naprawdę zły film. Co więcej, i to jest ta teza, którą wyprowadziłem na samym początku. To nie jest laurka dla Zenka Martyniuka, to nie jest jakiś taki psalm kościelny wychwalający muzykę Disco Polo. Wręcz przeciwnie, wydaje mi się, że najbardziej oburzeni po tym filmie mogą być właśnie zwolennicy muzyki Disco Polo. Ale czy będą. No, nie wiem, to jest dość trudne do oceny, jak mam być szczery. Najbardziej jestem jednak zaskoczony, że sam Zenek Martyniuk po premierze tego filmu był zachwycony, ponieważ moim zdaniem ten film momentami zakrawał na bardzo ostry i bardzo mocny paszkwil na jego osobę. Coś obejrzanego. Bez względu na to, czy lubimy muzykę Disco Polo, czy nie, należy stwierdzić, że jest to bardzo ciekawe zjawisko socjologiczne, czy też antropologiczne, czy w ogóle kulturoznawczo. Jest to ciekawy koncept, ponieważ. To też jest bardzo istotna część naszej polskiej kultury, która bardzo mocno wytworzyła się w latach 90., a w zasadzie nawet w okresie lat 80.-90., ten okres przełomu dzikiego kapitalizmu, no to jest dokładnie to. I muzyka tworząca się gdzieś tam na wsiach, w starych remizach, gdzie zamieniono. No nie wiem, tę muzykę ludową na tanie syntezatory i tworzono muzykę, która była bezpośrednio inspirowana, to mało powiedzieć, była po prostu ukradziona od popularnych wtedy utworów zachodnich. I wszystko to, co z tym szło, całe te zmiany społeczne, które to wygenerowało, to jest ciekawa rzecz do obserwacji. To jest bardzo ciekawa rzecz do analizowania. Ale czy jest to ciekawa rzecz tak po prostu sama w sobie? Nie wiem, nie do końca. Jeżeli chcielibyście zobaczyć taką analizę i chcielibyście zobaczyć film, który wgryza się w temat Disco -polo, no to nie, to Zenek nie jest dobrym, dobrym punktem wyjścia. Był taki film polski, 2015 rok miał swoją premierę i nazywał się, uwaga, uwaga, Disco Polo. I to dokładnie tak jak tytuł mówił, to dokładnie ten film tym był. I z perspektywy czasu dalej nie uważam, żeby to był specjalnie dobry film, ale w kontekście Zenka, wow, no to to jest mistrzostwo świata, bo tamto to był film przynajmniej z pomysłem. I to był film, który miał swój pomysł i bardzo zręcznie go wykonał. W dodatku to był film z doskonałą psadą aktorską, tak jak sobie o tym teraz myślę, bo tam był nie dość, że Dawid Ogrodnik, który no teraz jest, wow, po prostu wszędzie i wszystkie orły są Dawida Ogrodnika, bo po prostu wow. Był jeszcze Piotr Głowacki, którego wow, też uwielbiam. Tomasz Kot, no to i... Joanna Kulik, no to czy ja muszę dodawać coś więcej? Film Maćka Bochniaka, który no miał pewną wizję, był spójny reżysersko, opowiadał o zagadnieniu i nie traktował go bardzo powierzchownie. Natomiast Zenek. Ja nawet nie wiem, o czym jest ten film tak naprawdę. No bo z jednej strony to jest historia, biografia Zenka Martyniuka, samozwańczego króla Disco... I... Okej, okay, króla Disco polo. Skąd on się wziął tym królem Disco polo, Nie wiem. Naprawdę nie wiem. Na Wikipedii nawet możemy przeczytać, że często bywa nazywany królem diskopolo i są trzy odnośniki. I to są jakieś popularne serwisy medialne, które po prostu nazywają go królem disco Polo, ale skąd on jest tym królem diskopolo, tego nie mam zielonego pojęcia. Bo to nawet nie jest kwestia liczby sprzedaży tych płyt, ani ludzi, którzy przychodzą na koncerty, bo tak gdzieś to hasło się wyświechtało, że on jest królem diskopolo jeszcze zanim ten jakiś. Fejm jego wielki nastąpił, zanim ta fala na niego naszła, zanim w ogóle TVP pod kuratelą Jacka Kurskiego zaczęło go lansować. Gdzieś już wtedy to figurowało, że on jest królem Disco Polo. Nie jest. I ten film też dość dokładnie i dobrze pokazuje, że no, to nie jest król Disco Polo. W sensie, no to trochę tak jak król Joffrey był, był w Grze o Tron. I wtedy to, co powiedział stary Lannister, że król, który sam siebie musi nazywać królem, tak naprawdę królem nie jest. I tutaj ten kazus jest bardzo dobrze pokazany. W takim razie to pytanie dalej gdzieś nad nami wisi. O czym jest film Zenek? No bo czy jest Ozenku Martyniuku? Trochę tak, no on jest postacią centralną dla tego filmu, ale to trochę mało, żeby powiedzieć, że film jest o kimś, ponieważ ta postać, którą obserwujemy na ekranie, no to powinno się z nią coś dziać. W każdym filmie, w każdym dziele fabularnym nawet, mamy do czynienia z jakąś taką osią fabularną. Coś, jakieś zmiany muszą zachodzić w tym bohaterze. On musi pokonywać jakieś przeciwności losu, żeby to było w jakikolwiek sposób warte pokazania. W filmie Zenek to się nie dzieje i chyba o wiele większy nacisk jest położony na miłość. No, tak się wydaje, bo jednak centralną osią fabularną jest wątek małżeństwa między Zenkiem, Adanką Martyniukową, i jeszcze jest ta trzecia, którą gra Magdalena Berus, i tam są dziwne rzeczy niestworzone się tam między nimi dzieją, i to się przewija gdzieś przez cały film. No, ale sama konstrukcja tego filmu jest dzika. Dokładnie tak dzika jak dziki kapitalizm w latach 90., ponieważ film otwiera nam. Scena jak Zenek Martyniuk grany przez Starego Zenka Martyniuka, czyli przez Krzysztofa Czeczota, bo w tym filmie mamy dwóch Zenków Martyniuków: Młody, grany przez Jakuba Zająca i Stary. No nie powiem, że grany, no w, je, w niego, jego odtwarza, w sensie mamy uwierzyć, że Krzysztof Czeczot jest starym Zenkiem Martyniukiem, ale o tym za chwilę. I widzimy go jak się przygotowuje do koncertu I jest to koncert bodajże w Ostrudzie w 2004 roku i się do niego przygotowuje i coś tam i już wychodzi na scenę i już, już ma wystąpić. I Ciach. I w tym momencie jednak nie. Wracamy, a w zasadzie po raz pierwszy przenosimy się na Podlasie, lata 80. I przez dobrą godzinę z hakiem, godzinę 20, no to jest tak średnio ponad 66% filmu do 70% filmu. Znajdujemy się na tym Podlasiu, i tam obserwujemy, jak młody, nastoletni Zenek stawia pierwsze kroki w muzyce. Popularnej w sensie, no bo on tam sobie coś przygrywa, coś sobie przyśpiewuje, i w sumie jedyną przeszkodą, która stoi na jego drodze, jest matka, która no nie chce, żeby on szedł tą drogą muzyczną. W sensie, no, tak jak każda matka, no, chce, żeby skończył szkołę, znalazł jakiś dobry zawód. Nie do końca ona dowierza w, w jego potencjał muzyczny. To się wszystko oczywiście zmienia, gdy Zenek wykonuje Ave Maria w kościele i wszyscy są zachwyceni. Jest taka wzniosła scena, jak Zenek wykonuje Ave Maria i cały kościół się odwraca. Och, jakiż on ma piękny głos, wszyscy są zachwyceni. I potem podchodzi Piotr Cyrwus i mówi, ja chcę, żeby on zaśpiewał tu na weselu mojej córki. I matka mówi, no spoko, fajnie, no taki ma piękny głos, no dobrze, zgadzam się. I to tak naprawdę w tym wątku podlaskim jest, to jest cała oś, to tyle. I on później robi karierę i później zaczyna śpiewać bardziej, później przychodzi agent i wszystko co robi Zenek Martyniuk w tym filmie, no to mu się tak przytrafia. Gdzieś kiedyś, dawno temu spotkałem się z takim mitem, że okej, okay, może muzyka Disco Polo jest taka jaka jest, ale trzeba oddać wykonawcom... Że wkładają ciężką pracę. Żadnej ciężkiej pracy Zenek Martyniuk w tym filmie nie wkłada. Wszystko, co dobre w tym filmie, no to mu tak się przytrafia samo z siebie, tak po prostu. On sobie żyje, egzystuje i nagle jest bombardowany jakimiś propozycjami, ofertami, nawet matrymonialnymi, i wszyscy są zachwyceni. A on tak sobie żyje, się śmieje i, i tyle, i byle do przodu. Nie jest to ciekawe, dlatego. Te momenty podlaskie są też przeplatane i to jest dziwne, ponieważ już w tym momencie egzystujemy w dwóch osiach czasowych. Jest ta oś roku 2004 z Ostrudy, którą mieliśmy wprowadzoną na początku filmu. Jest to Podlasie lat 80., ale, bo jest jeszcze lepiej, ponieważ co jakiś czas w filmie mamy wprowadzone aspekty paradokumentalne, mockumentary. Konwencja jest taka, że jest telewizja Polo Rex TV, i oni robią w 2020 roku, bo to jest, jest napis na dole, nie? żebyśmy mieli jasność, robią materiał o Zenku Martyniuku i postaci z filmu, które grają w tym filmie, wcielają się, tak jakby rozmawiali z dziennikarzami i opowiadają o Zenku. I to służy wyłącznie temu, żeby gdzieś te luki fabularne po drodze pouzupełniać, ponieważ po co pokazywać ciekawe zdarzenia z życia naszego bohatera, jeżeli możemy mieć innego bohatera, który po prostu powie do kamery, no i wtedy Zenek zrobił to, to, to i tamto. Dlaczego? Nie mam pojęcia, dlaczego. To, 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 te momenty są dziwne. Chociaż są całkiem nieźle wprowadzone, bo one się tak pojawiają znikąd, i nagle ta postać z 2020 roku wchodzi, nie wiem, do remizy. I nagle ta remiza jest w latach 80. To jest całkiem ciekawy realizacyjnie zabieg. Szkoda, że on później jest powtarzany 8 razy, już na samym końcu tak nudzi. I nie jest żadnym zaskoczeniem, że to po prostu aż człowiek chce sobie oczy wydrapać. Coś obejrzanego. Po pokazaniu całej drogi Zenka Martyniuka na ten szczyt, w bardzo dużym cudzysłowie, ale szczyt, wracamy do wątku, który, się, który został wyprowadzony na samym początku, czyli koncertu w Ostrudzie, rok 2004. Wtedy w, jest to odcięcie tej granicy, kiedy najpierw był Jakub Zając, czyli młody Zenek, teraz jest stary, czyli Krzysztof Czeszot. I ten film zmienia swoje patrzenie i nagle staje się filmem trochę jakby inspirowanym Uprowadzenie Magaty, no to też nie jest zbyt dobry wzór do naśladowania, no ale cała tonacja tego filmu się zmienia, i tak jakby ktoś nie wiedział w ogóle, tak jakby powstawały dwa różne filmy. Jeden, który robił ktoś z Jakubem Zającem i się dzieje na Podlasiu i za ten film na Podlasiu zapłaciło województwo podlaskie i drugi, za który zapłaciła ta firma pożyczkowa, która też jest mecenasem tego filmu i on musi być sensacyjny i jest o pieniądzach i jest high life i w ogóle gangsterka się tam wchodzi. No a na samym końcu, no to tutaj już trochę mały spoiler, ale w sumie mieliśmy to w zwiastunie, pojawia się Limal i śpiewają Neverending Story. Wszyscy. We czwórkę. Bo jest Limal. Jest Jakub Zając, czyli młody Zenek Martyniuk, Krzysztof Czeczot, jako stary Zenek Martyniuk, i jest Zenek Martyniuk, jako prawdziwy Zenek Martyniuk. I to jest piosenka na końcu. I to jest dziwne. Ale z drugiej strony, jeżeli oglądamy cały film, to nie jest to aż tak dziwne, ponieważ jedną z najciekawszych cech, która jest w tym filmie, to to, że jak na film o królu polskiego Disco Polo, to jest tam bardzo niewiele Disco Polo. I to tak jak sięgam pamięcią, to z piosenek akcentu, czyli. Zespołu, w którym ten Zenek Martyniuk występuje jest... no niewiele, chyba ze dwie. Ten legendarny hit, Przez Twe Oczy, Twe Oczy Zielone, no to on się nie pojawia w ogóle w całym filmie, on się pojawia dopiero na drugich napisach, na, nie na pierwszych tych takich pierwszych, tylko na drugich, kiedy już w kinie praktycznie nikogo nie ma. Zastanawiam się dlaczego tak się stało. Moim zdaniem to jest taki jeszcze drugi policzek dla tych fanów disco polo, których... Większość uwielbia ten utwór i chcieli pójść do kina i się dobrze poczuć i może nawet posłuchać tego utworu, ale tego nie dostali. I po tym filmie fani Disco Polo to czy się dobrze poczują, ja naprawdę nie wiem, ale jakbym miał oceniać to przez pryzmat siebie, to raczej nie. Dlatego, że nie ma w tym filmie magii. I uwaga, no nie ma magii w filmie o Disco Polo. Ktoś mógłby powiedzieć, no to chyba bardzo dobrze. No nie, ale jeżeli akceptujemy tę konwencję, że są ludzie, którzy lubią Disco Polo i lubią je z jakiegoś powodu, no to nie byłoby dziwne, gdyby on gloryfikował tę muzykę, gdyby w tym filmie mielibyśmy, no nie wiem, jakiś taki magiczny realizm, że ta muzyka Disco Polo jest formą ucieczki, że to jest piękny, cudowny, magiczny świat, w którym. Wszystko, wszyscy ludzie się dobrze bawią i liczy się tylko zabawa, no to by nie było dziwne. I to pokazywał film Disco Polo z 2015 roku. Natomiast wizerunek świata w filmie Zenek jest taki, że no ta wieś to jest bieda. No ludzie na wsi są biedni, są prości, są bez szkoły, nie mają perspektyw. I zasadniczo muzyka Disco Polo to jest muzyka dla przygłupów. To, to wynika z filmu Zenek. To nie jest moja opinia, ja nie mam w ogóle opinii na ten temat, ale tak to odbieram z tego filmu. Że zasadniczo to na tych remizach to ludzie tylko chleją, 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 chleją a jak nie chleją, to żygają, a jak nie żygają i nie chleją, no to opowiadają o kobietach w sposób dość pejoratywny, prosty, prymitywny, prostacki. Nie jest to zbyt fajny wizerunek, bo naprawdę nie podejrzewam, żeby w każdej instancji tak to się zaczynało. Co więcej, bardzo kuriozalny jest sam wizerunek Zenka Martyniuka w tym filmie, bo on nie jest tak krystalicznie czysty, jak można byłoby się spodziewać, bo ja naprawdę spodziewałem się, że to będzie taka piękna laurka, że w ogóle, że będzie scena, jak Zenek Martyniuk ratuje małe kotki z pożaru czy coś takiego, coś w tej konwencji. Natomiast Zenek w filmie Zenek no gdyby był zagrany przez kogoś lepszego, to byłby całkiem ciekawy antybohater, ponieważ jak już wspomnieliśmy wcześniej, Zenek nie wykonuje jakiejś ciężkiej pracy zbytnio i cały sukces gdzieś tam po prostu mu się przytrafia, to jeszcze od samego początku zaczyna nieźle gwiazdożyć i... To się zaczyna dość wcześnie, ponieważ na samym początku jest wprowadzony taki wątek, że Zenek wyjeżdżał do takiego cygańskiego taboru i tam romansował z cyganką Sylwią. Iż byli na dobrej drodze, ale Zenek zaczyna zdobywać popularność i odrzuca tę Sylwię. I nagle pojawia się Danka i on z tą Danką tylko chce, a ta Sylwia się czuje odrzucona. I on w sumie nigdy nie mówi jej wprost, że jej nie chce, tylko tak się trochę z nią bawi. A później Zenek zdobywa popularność no i jest po prostu bucem. To jest bardzo mocno zaznaczone, że on tak w zasadzie to mu suduwa uderzyła do głowy. Co więcej, jeżeli faktycznym głównym motywem tego filmu jest ta miłość i trochę małżeństwo, to dość ciekawe jest pokazanie Zenka Martyniuka jako... No, fatalnego ojca. Bo co prawda, wyznaje ten model stereotypowego ojca, że no to ja na narodzinę łożę, ja to dla was specjalnie wszystko, ja się poświęcam, ja sobie żyły wyprówam dla was, żeby wam lepiej było, żebyście wy we Wili mieszkali. Ale w międzyczasie, jak wyjeżdża w tę swoją trasę koncertową i nie ma go w domu przez 80% czasu, no to to jest doskonała okazja, żeby napić się do nieprzytomności, żeby jeszcze bardziej zdradzać swoją żonę, żeby żyć tym życiem gwiazdy. To nie jest jakiś nowy motyw. Bardzo często w filmach o gwiazdach, zwłaszcza gwiazdach muzyki rockowej, Pokazanie tego high life no, nie wpływa na odbiór naszej postaci, ale Zękowi brakuje charyzmy, jakiejś sympatyczności. My po tym filmie jest bardzo trudno sympatyzować z Zenkiem. Oczywiście, jeżeli jesteśmy w niego fanatycznie zaślepieni, no to tak, no to on jest fantastyczny, jeszcze taki ludzki, bo, bo popełnia błędy, ale trudno znaleźć w tym filmie jakieś elementy, które by go wybraniały, które by w jakiś sposób byłyby pozytywne w jego postaci, bo on jest tam skrajnie negatywny. A już najbardziej, tak najbardziej negatywne w tym wszystkim jest to, że wciela się w niego Krzysztof Czeczot. Coś obejrzanego. Krzysztof Czeczot. Z zawodu i wykształcenia aktor, chociaż gdybym miał znaleźć pozytywy, no to on także się wciela, w on także bywa reżyserem całkiem zręcznym reżyserem audiobooków i jakichś takich opowieści mówionych. Bardzo lubię jego adaptację Ojca Chrzestnego, gdzie w Vito Corleone wciela się Janusz Gajos. To jest fajnie wyreżyserowane. On się także pojawia w teatrze i reżyseruje spektakle, m.in. we Wrocławskim Teatrze Współczesnym. No ale jako aktor to coś mu nie wychodzi i bardzo trudno znaleźć jakąkolwiek dobrą rolę w jego dorobku. I tak jak bardzo często się żartuje z poziomu aktorskiego Tomasza Karolaka, że on to zawsze gra na jedno kopyto, tak naprawdę przy zestawieniu Krzysztof Czeczot Tomasz Karolak totalnie jestem po stronie Tomasza Karolaka, bo on w tej charakterze, który, który sobie obrał w tej bardzo wąskiej randze aktorskiej, no to całkiem daje Inaczej, jest wiele scen w tym filmie, gdzie jedynym partnerem aktorskim Krzysztofa Czeczota na ekranie jest Jarosław Jakimowicz, którego nigdy, przenigdy byśmy nie oskarżali o bycie dobrym aktorem, o być jakimkolwiek aktorem. No ale w zestawieniu Krzysztof Czeczot i Jarek Jakimowicz to znowu ja jestem bardziej po stronie Jarka Jakimowicza, ponieważ, no, Czeczot totalnie nie wiem, no to, to wychodzi kuriozalnie, to wychodzi wręcz tak komicznie, to jest taki poziom. Polskiego kabaretu, poziom paradokumentu, jeżeli chodzi o tą postać, więc wydaje mi się, że to już jest ten trzeci, a nawet czwarty i piąty policzek w stronę Zenka Martyniuka, że w ciebie wciela się Wczeczot, który nawet się nie przykłada do tej roli, bo ten młody, czyli Jakub Zając. Okej, okay, to jest trochę parodystyczne, bo on wszędzie tym takim głosem strasznie gardłowym, strasznie nosowym mówi i to, to, to nie jest fajne, natomiast... Oczekiwałbym spójności, że jeżeli młody mówił takim, to stary też taki mówi. Nie, to jest w ogóle gdzieś tam wyrzucone. I są sceny dramatyczne, są sceny, kiedy ten Zenek Czeczotowy ma być, ma być taki gniewny, ma być taki agresywny, ale wychodzi po prostu miałki, kuriozalny, więc o tyle o ile wiele elementów z tego filmu dałoby się wybronić, scenariusz, który nie dąży do niczego... Ta, ten przekrój społeczności, to byłyby rzeczy do naprawienia, i nawet w montażu by się to dało jako tako naprawić. To jednak dobranie do roli głównej Krzysztofa Czeczota, no to to jest jakieś nieporozumienie. No nie, ja nie jestem rozczarowany, no spodziewałem się, że tak będzie. Ale za dwa tygodnie wychodzi film Swingersi, gdzie obok Miśka Koterskiego i Joanny Liszowskiej na ekranie także będzie Krzysztof Czeczot, więc oj, ja już czuję, że za dwa tygodnie, oj, to będzie męka. Nie dotarłem do informacji, ile ostatecznie wynosił budżet filmu Zenek. Wiadomo, że złożyły się na to e, trzy instytucje. Jedną z nich była telewizja polska, drugą było województwo podlaskie, a trzecią była firma udzielająca pożyczek. Prawdopodobnie najwięcej wyłożyło województwo podlaskie, ponieważ tego Podlasia jest na tym filmie bardzo dużo. Jednakowoż, województwa, gdy wykładają pieniądze na film, no to robią to, żeby się podpromować, żeby zachęcić turystów do odwiedzania tych terenów, które są pokazywane na filmie. Ja po tym filmie nie chciałbym pojechać do województwa podlaskiego, ponieważ ten film pogłębia wszystkie stereotypy, jakie moglibyśmy mieć na temat województwa podlaskiego, no to to są, no to, to. To Podlasie z lat 80. w tym filmie, no to ono tam zakrawa trochę podobieństwem na kraj trzeciego świata. Natomiast Podlasie w tym filmie z roku 2020 wygląda dokładnie tak samo, tylko jest inny filtr kolorystyczny nałożony i ludzie mają trochę nowocześniejsze ubrania. Więc pod względem promocyjnym wydaje mi się, że to jest w ogóle nietrafiona akcja. Natomiast pieniądze TVP, które zostały przeznaczone na ten film, też nie jest to film, który będzie pokazywany w telewizji dość często. Nie będzie to odpowiednik. Znachora XXI wieku, że o mamy święta, nie wiemy co, za, co puścić, to puszczamy znachora, nie będzie to taka zapchaj dziura. Głównie dlatego, że jest to film, który jest dość obsceniczny. To jest film co najmniej od 16 roku życia w telewizji, raczej nie będzie pokazywany przed godziną 21. Więc już tutaj nam odpada ten charakter świąteczny. I absolutnie nie mam pojęcia, dlaczego ten film powstał i nie mam pojęcia, do kogo ten film jest skierowany. No bo ani do fanów Disco polo, ani do fanów Zęka Martyniuka, ani do ludzi przeciwko tej muzyce i nawet dla ludzi, którzy są pośrodku, też sobie nie wyrobią po tym filmie zdania. Mam tezę, że może reżyser Jan Chryniak, jak dostał tę propozycję, to chciał zrobić taką zawalowaną ironię i nikt się po drodze nie zorientował, że tak jest. Ale to nawet w kontekście ironii nie jest dobrze zrobione, więc trudno stwierdzić, co to jest za film, o czym jest ten film, dla kogo jest ten film. Ten film po prostu jest, gdzieś sobie bytuje, egzystuje i dobrze, żeby zszedł z afisza jak najszybciej, żebyśmy o nim zapomnieli. No ale może ja wymyślam i może nie jestem targetem tego filmu i ten target jest bardzo wąski, więc nie powinienem się wypowiadać tej kwestii. Z jednej strony tak, ale z drugiej strony to jest film, który powstał za moje pieniądze, za wasze pieniądze, za pieniądze nas wszystkich, no i pytanie dlaczego? No bo to nie jest sytuacja z Polskiego Instytutu Sztuki Filmowej, gdzie tam jest jakaś komisja, która ocenia, czy ten film się nadaje, czy nie i później daje pieniądze i te pieniądze się zwracają, jeżeli film w ogóle zarobi pieniądze. Taka sytuacja to nie jest. Ktoś sobie po prostu w Telewizji Polskiej wymyślił ha, zróbmy film o Zenku", i to poszło. I co prawda, wkład Telewizji Polskiej na ten film wynosił minimum 2 miliony, co w skali ogółem produkcyjnej takiej firmy, jakim jest, jaką jest Telewizja Polska, to jest dość niewiele. Ale to wciąż są dwa miliony. Moje, wasze, nasze, nas wszystkich. Dwa miliony, które poszło w Polskę nie wiedzieć po co, nie wiedzieć dlaczego. I ostatnio poszły też dwa miliardy na TVP, czyli tysiąc razy więcej. I ta sytuacja będzie się powtarzać. Tak więc ten film nie dość, że jest policzkiem względem wszystkich tych, którzy mogli być zainteresowani tym filmem, i dla tych wszystkich, którzy nie są zainteresowani tym filmem, no to jest też tym bardzo symbolicznym ostatnimi czasy środkowym palcem dla wszystkich, pokazanie, że no my możemy, możemy, kto nam zabroni, kto bogatemu zabroni, nikt bogatemu zabroni, zwłaszcza jeżeli nikt nie ma nad bogatym kontroli. Zatem kończąc temat, czy film Zenek jest warty, żeby zobaczyć go w kinie? Nie. Zasadniczo to jest bardzo krótka odpowiedź. Oczywiście, w sytuacji, w której zostajemy postawieni przed ultimatum, że ktoś nas zmusza, musimy iść albo na 365 dni, albo na zęka, no to nie, no to, to jednak zenek będzie trochę lepszą opcją, ale to jest też dobry moment, żeby się zastanowić, czy my chcemy utrzymywać dalsze relacje z taką osobą, która stawia nas przed tym wyborem. Zwłaszcza że Parasite. Cały czas jest na ekranie i można to obejrzeć drugi, trzeci, czwarty, piąty raz. Niekoniecznie dawać zarobić telewizji polskiej czy, czy, czy Blancy Lipińskiej. Są lepsze filmy do obejrzenia. To była audycja Coś Obejrzanego na antenie akademickiego Radia I ja nazywam się Józef Poznar. Słyszymy się już w przyszłym tygodniu, kiedy porozmawiamy sobie o najnowszej produkcji Patryka Wegi. Boję się tego seansu. Na ten czas się żegnamy. Trzymajcie się ciepło. Cześć. Coś obejrzanego.